Wielkopolska.
Wszystkich nas rozsadza złość, frustracja i ogromny, ogromny smutek związany z tą tragiczną śmiercią i z cierpieniami małego Kamilka z Częstochowy. Ale to nie może być tylko złość, tylko frustracja i tylko smutek. Tutaj przede wszystkim trzeba tak zmieniać system, tak usprawniać wszystkie możliwe procedury i wszystkie możliwe działania wszystkich instytucji, żeby do takich tragedii nie dochodziło. W pierwszej kolejności chcę nazwać tą tragedię po imieniu i tych, którzy to zrobili, bo tylko moim zdaniem potwór jest w stanie wyrządzić taką krzywdę, krzywdę dziecku, niewinnemu, bezbronnemu dziecku. Miejsce takich bandytów, takich oprawców, takich zwyrodnialców jest nie tylko w więzieniu. Zresztą ja swoje zdanie wyraziłem na ten temat już nieraz, że dla przestępstw ze szczególnym okrucieństwem, przestępstw z taką premedytacją wobec tak niewinnych ofiar, ja jestem osobiście zwolennikiem również przywrócenia kary śmierci, ale ona dzisiaj została zniesiona w całej Europie. Jednak w tych okolicznościach, w których działamy, powinniśmy zdecydowanie, i to podkreślam zdecydowanie, wzmocnić te zapisy kodeksu karnego, które mówią właśnie o znęcaniu się, znęcaniu się nad dziećmi, nad niewinnymi, po prostu znęcaniu się nad drugim człowiekiem, a w szczególności znęcaniu się ze szczególnym okrucieństwem. To bodaj artykuł dwieście siódmy kodeksu karnego i polecam ministrowi sprawiedliwości bardzo pilne zajęcie się tym tematem właśnie od tej strony. Jeśli dobrze pamiętam, z panią minister, z panią minister Maląg, z panią minister Schmidt rozmawiałem o tym nie jeden raz. Tam w, nawet w te dolne granice widełek kary, które bandyta, zwyrodnialec powinien ponieść, są zupełnie za niskie. Pół roku chyba, w ty, czy kilka miesięcy w tym pierwszym paragrafie, a w drugim paragrafie jeden rok. Zdecydowanie za niskie. Za znęcanie się ze szczególnym okrucieństwem? Szanowni Państwo, co to jest za świat w ogóle? Przecież to absolutnie powinna być zdecydowanie dużo wyższa kara dla takich potworów, którzy są w stanie nie tylko niszczyć życie drugiego człowieka, niszczyć życie bezbronnego dziecka, ale robić to jeszcze z wyrachowaniem, z premedytacją. Nie ma dla mnie tak naprawdę odpowiedniej kary za takie zachowanie.
Tutaj zawiódł czynnik ludzki, zawiodły instytucje. Nie chcę wchodzić w jakieś wzajemne pomiędzy tymi instytucjami wyłapywanie niedos- niedoskonałości tego przekazywania informacji z jednego miejsca na drugie, do drugiego. To na pewno jest i będzie przedmiotem dodatkowego namysłu. Tym zajmuje się pani minister Schmidt w Ministerstwie Rodziny i oczywiście pani minister Maląg. To niezwykle ważne działania, żeby, szanowni państwo, żeby przede wszystkim nie było znieczulicy społecznej w sytuacji, jeżeli coś się dzieje po drugiej stronie korytarza w miejscu, gdzie mieszkamy, albo za, za ścianą naszego mieszkania, po drugiej stronie ulicy, żeby natychmiast można było zasygnalizować, zgłosić, zgłosić do odpowiednich instytucji, do odpowiednich organów, no, na policję, do, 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 do tych, którzy natychmiast mają podjąć działania w sytuacji, jeżeli dzieje się krzywda dziecku, jeżeli się krzy- dzieje krzywda niewinnemu człowiekowi, bezbronnemu człowiekowi. My akurat tak się zdarzyło, że w ostatnich miesiącach, tygodniach przechodziliśmy przez nowelizację tego typu przepisów i wzmocniliśmy walkę z przemocą ekonomiczną, z cyberprzemocą. Jednak to, co dotknęło tego małego, biednego Kamilka, jest jeszcze kolejnym wielkim wstrząsem i wielkim apelem właśnie o to, aby apelem do wszystkich nas, do wszystkich Polaków, aby być czujnym też, aby patrzeć, czy wokół nas nie dzieje się krzywda drugiemu człowiekowi i czy nie należy tego gdzieś zgłosić, aby uniknąć tego najgorszego, co może spotkać drugiego człowieka. Cierpienia, śmierci, ogromnej, ogromnej krzywdy. I o to wszystko proszę, o to też apeluję. Dziękuję.
Dziękuję, panie premierze. O wystąpienie poproszę minister rodziny i polityki społecznej, panią Marlenę Maląg.
Szanowny panie premierze, szanowna pani minister, szanowni państwo. Bezpieczeństwo Polaków, a przede wszystkim bezpieczeństwo dzieci jest dla nas priorytetem. To pokazujemy poprzez wszystkie działania polskiego rządu, rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego, przygotowując zmiany systemowe w postaci zmian przepisów prawa, ale te zmiany przede wszystkim muszą funkcjonować dobrze w życiu. Ale tak jak pan premier powiedział, ta odpowiedzialność za losy drugiego człowieka jest i znieczul... nie ma przyzwolenia na to, żeby w społeczeństwie była znieczulica na to, kiedy drugi człowiek jest skrzywdzony. Przede wszystkim, kiedy badamy sytuację, sytuację, do której dojść nie powinno, z którą się nie godzimy, gdzie emocje nasze, targani jesteśmy różnymi emocjami i zadajemy sobie pytanie, dlaczego do tego doszło. Patrzymy, przepisy prawa odpowiednio wprowadzone. Instytucje działały po kolei, natomiast w pewnym momencie, kiedy można było podjąć decyzję, iż dziecko umieszcza się w pieczy zastępczej, sąd takową decyzję mógł podjąć, ta decyzja nie była jednak podjęta. Natomiast, szanowni państwo, zmieniliśmy przepisy ustawy o pieczy zastępczej, zmieniliśmy usta- y, przepisy ustawy o przemocy domowej, przede wszystkim, żeby zabezpieczać bezpieczeństwo. I nie ma naszej zgody na to, aby w ten sposób były traktowane dzieci i ktokolwiek. Dlatego będziemy apelować i będziemy wychodzić z propozycją zmiany przepisów do pana ministra sprawiedliwości, do pana ministra Zbigniewa Ziobro, aby artykuł dwieście siedem kodeksu karnego został zmieniony. Nie możemy przede wszystkim, praktyki sądów pokazują, iż wyroki są bardzo niskie. Sprawcy, przem- sprawcy przemocy dostają niskie wyroki. Na to nie ma naszej zgody. Zmiany, które zostały w prawie wprowadzone, są zmianami i nowe, które proponujemy, przede wszystkim mają dać bezpieczeństwo, aby dzieci mogły bezpiecznie przebywać w rodzinach, aby mogły przebywać także, jeżeli jest takowa konieczność, w rodzinach, w rodzinie zastępczej. Dziś mieliśmy też w nocy z, do, sytuacją śmierci w domu dziecka. Badamy tą sytuację, tam są przedstawiciele Ministerstwa Rodziny na miejscu, prokuratura bada tą sytuację. Również zmieniliśmy za naszych rządów ustawę o pieczy zastępczej, która wprowadza y, takie zmiany, które mają zapewnić bezpieczeństwo. Tutaj sytuację będziemy już mogli komentować wtedy, kiedy, kiedy będą ustalenia i prokuratury, i toczącego się postępowania. Natomiast na ten, na ten moment y, przede wszystkim wspieramy i z, wszyscy, ja zobowiązałam wszystkich wojewodów i służby, które nadzorują, a przypomnę, że jeżeli chodzi o domy pomocy, domy dziecka, bezpośredni nadzór pełnią starostowie. Są to jednostki, samorzo- jednostki samorządowe do przeprowadzenia, sprawdzenia bezpieczeństwa. Szanowni Państwo, a więc przede wszystkim odpowiedzialność za drugiego człowieka i na tych sytuacjach, które się wydarzyły, przede wszystkim nie możemy uprawiać polityki. Musimy wprowadzać konkretne działania, o których, które wprowadzamy. Pani minister za chwilę będzie mówiła o konkretach ustawy o przemocy domowej, historycznej zmianie. Tak naprawdę ustawa do tej pory funkcjonowała pod nazwą ustawy o przemocy w rodzinie, natomiast stygmatyzacji rodziny być nie może, gdyż te, te przestępstwa, bo tak to możemy nazwać, te zdarzenia następują przede wszystkim w różnych innych okolicznościach, nie w rodzinie. Dlatego też sytuacja domu dziecka jest badana, a także sytuacja Kamilka i mamy całą procedurę rozpoznawczą. Będziemy w tym temacie też podejmować określone działania. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Teraz o zabranie głosu poproszę sekretarz stanu w Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej panią Annę Schmidt.
Bardzo dziękuję, szanowny panie premierze, pani minister, szanowni państwo. Za niecałe półtora miesiąca, dwudziestego drugiego czerwca, wejdzie w życie e, przyjęta całkiem niedawno przez Sejm ustawa o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie, która już za chwilę w myśl nowych przepisów stanie się ustawą o przeciwdziałaniu przemocy domowej. Tak jak powiedziała pani minister, zmiana jest nie ewolucyjna, ale rewolucyjna. Wprowadziliśmy wiele bardzo ważnych przepisów, które mają oddziaływać nie tylko na osoby, które tej przemocy doznają, ale także na sprawców, a więc osoby, które e, tę przemoc stosują. Jak pokazuje tragiczna sytuacja, tragiczna y, śmierć, właściwie bestialskie morderstwo, bo takim, takimi słowami chcę określić y, y, czyny pana Dawida i pewnie współwinnej małżonki, y, a matki małego Kamilka, pani Magdaleny. Ta sprawa pokazuje, że przyjęcie tych przepisów było absolutnie niezbędne i konieczne. Szanowni Państwo, przede wszystkim, co ważne, rozszerzyliśmy katalog osób objętych ochroną. Dzisiaj przemoc dzieje się w różnych rodzajach i w różnych typach relacji międzyludzkich. To nie jest tylko rodzina rozumiana w konstytucyjny sposób, jak, jako związek małżeński kobiety i mężczyzny, ale miliony Polaków, jak wiemy, żyją w związkach partnerskich, związkach nieformalnych. Te rodzaje relacji emocjonalnych również trzeba chronić. Zatem rozszerzyliśmy ochronę antyprzemocową i możliwość uruchomienia procedury Niebieskie Karty na byłych partnerów, byłych małżonków i, co tutaj najważniejsze, bez względu na fakt wspólnego zamieszkiwania. Wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że kiedy dochodzi do traumy rozpadu rodziny czy też związku partnerskiego, wszystko jedno, czy są tam małoletni, czy nie, jest to ogromne przeżycie emocjonalne dla obojga partnerów, obojga małżonków. I ta przemoc, szanowni państwo, nie kończy się wraz z rozpadem związku. Przeciwnie, ona bardzo często eskaluje, kiedy partnerzy małżonkowie nie mieszkają już razem, generuje negatywne emocje związane z rozstaniem. Takie osoby również trzeba chronić, dlatego procedura Niebieskie Karty już za półtora miesiąca, zgodnie z nowymi przepisami, będzie uruchamiana również wobec osób, które nie zamieszkują ze sobą. Co ważne, o czym wspominał też pan premier, wprowadzi, wprowadzamy dwa nowe rodzaje przemocy. Cyberprzemoc. Wiemy, że lwia część życia społecznego dzieje się i toczy się w internecie. Dwa lata pandemii koronawirusa i izolacja społeczna, jakiej byliśmy poddani, tylko Tę aktywność w internecie, w sieci, komunikację za pośrednictwem środków komunikacji elektronicznej przyspieszyła i nasiliła. Nie ma i nie będzie naszej zgody na hejtowanie kobiet i dzieci, bo to są grupy, które najczęściej padają ofiarą tego rodzaju działalności, na mowę nienawiści w internecie wobec nawet byłych członków rodziny, na seksualizację wizerunku kobiet i dzieci, na naruszanie y, publikacją obscenicznych zdjęć intymności, prywatności i kobiecości oraz naruszanie intymności, integralności małoletniego, czyli dziecka. No i oczywiście przemoc ekonomiczna, która jest zjawiskiem, nie do, była do tej pory zjawiskiem niedoszacowanym, nie było o niej mowy w ustawie, a przecież wiemy, że ten problem dotyka w sporej części kobiet, mimo że Polska jest w czołówce krajów Unii Europejskiej z najmniejszą, z najmniejszą luką płacową, mimo wszystko kobiety zarabiają relatywnie mniej. Nie możemy dopuszczać do sytuacji, wiele kobiet nie zdaje sobie z tego sprawy, że sytuacja, w której partner, mąż ogranicza drastycznie środki na prowadzenie domu, na wychowanie dzieci, nawet na potrzeby osobiste, to już jest przekroczenie granicy między oszczędnością budżetu domowego a przemocą ekonomiczną. Co najważniejsze chyba, jeden z najważniejszych przepisów, odnieśliśmy się również do większej ochrony małoletnich. Otóż w myśl nowych przepisów ofiarą e, przemocy, a więc osobą, wobec której można uruchomić procedurę niebieskie karty, będzie już nie tylko dziecko małoletni, który w sposób bezpośredni, a więc fizyczny, psychiczny, emocjonalny doznaje tej przemocy, nie bezpośrednia ofiara tej przemocy, ale także dziecko świadek. Nie trzeba pytać psychologów, socjologów ani psychoterapeutów, żeby zdawać sobie sprawę z tego i wiedzieć, że trauma, którą dziecko przebywa, przeżywa, trauma emocjonalna, którą przeżywa, patrząc na kłótnie i na przemoc między rodzicami, między partnerami, małżonkami w domu, odciska ogromne piętno i później wpływa na relacje interpersonalne, jakie, jakie jako dojrzała, dorosła osoba nawiąże w życiu, w życiu dorosłym. Dlatego musimy chronić również dzieci, które poprzez negatywne emocje stają się ofiarami przestępstwa przemocy w rodzinie czy przemocy domowej. Co też ważne i o czym powiedziałam na początku, chcemy oddziaływać również na sprawców. I tu kolejne dwa przepisy. Po pierwsze, wprowadzamy nowy rodzaj zajęć terapeutycznych. Szanowni Państwo, aby przeciwdziałać zjawisku przemocy, nie wystarczy penalizować, nie wystarczy działać post factum, a więc karać, choć oczywiście to jest szalenie ważna sprawa, natomiast trzeba przede wszystkim przeciwdziałać. Przeciwdziałanie to działania terapeutyczne. Wprowadzamy do ustawy programy psychologiczno-terapeutyczne, które będą miały na celu, mówiąc kolokwialnie, naprawianie sprawców przemocy i przywracanie, jeśli jest to jeszcze możliwe, z terapeutycznego punktu widzenia ich relacji z rodziną, ze środowiskiem, w którym żyją. Ważne jest też to, że nie pozostawiamy tego wolnemu wyborowi. Do tej pory sprawcy przemocy, jak pokazują dane Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej na osiemdziesiąt dwa tysiące zarejestrowanych niebie- procedur niebieskie karty w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym tylko dziesięć procent sprawców, a więc, a więc bardzo niska, bardzo nikła liczba, osiem tysięcy dwieście sprawców wzięło udział w działaniach, w programach terapeutycznych. To powoduje recydywę, to powoduje, że często nie biorąc udziału w, w terapii, nie zdając sobie sprawy z tego, czym jest przemoc, którą, której doświadczają z ich rąk, z ich ust bliscy, dochodzi do eskalacji, dochodzi do powtarzalności tych działań przemocowych. Będziemy tego stan- będziemy temu stanowczo przeciwdziałać. Uruchamiamy artykuł sześćdziesiąt sześć Kodeksu Wykroczeń. Dzisiaj sprawca przemocy, który zostanie przez działający przy gminie zespół interdyscyplinarny skierowany na terapię, zostanie jej poddany przymusowo. Jeśli nie będzie chciał się podda- poddać i będzie uporczywie się od tego uchylał, słowo uporczywość jest zdefiniowane w ustawie jako trzykrotne uchylenie się, zostanie zgodnie z kodeksem wykroczeń, artykułem sześćdziesiąt sześć, poddany karze grzywny nawet do kilku tysięcy złotych lub pozbawiony wolności. Mam nadzieję, że kara uszczuplenia budżetu domowego i kara pozbawienia wolności zadziała na wyobraźnię sprawców i skutecznie zredukuje poziom przemocy. Szanowni Państwo, ja chciałabym dołączyć do apelu pana premiera i pani minister Maląg i powiedzieć tak. Wszyscy wiemy, że w Polsce rodzina jest świętością dla nas wszystkich. Jest, nie, jest niezależna, jest, in, jest pewną integralnością, integralną całością, jest nienaruszalna. Ale szanowni Państwo, ja tutaj apeluję za pośrednictwem mediów do wszystkich Polek i Polaków, którzy nas słuchają, którzy nas oglądają. Szanowni Państwo, kiedy zaczyna się przemoc, kończy się świętość rodziny. Naprawdę nie budujmy znieczulicy społecznej. Miejmy oczy szeroko otwarte i patrzmy na to, co się dzieje u naszych bliskich, u naszych sąsiadów, za ścianą bloku, w którym mieszkamy, gdziekolwiek tam, gdzie mamy dostęp do tego, co się dzieje w naszym otoczeniu. Gdyby nie znieczulica, gdyby nie brak reakcji społecznej, Kamilek by dzisiaj żył. Być może gdyby służby zostały przez bliskie osoby zawiadomione na czas, jaka tragedia dzieje się, jak bestialsko traktowany jest mały, ośmioletni chłopiec, być może to dziecko dzisiaj by żyło. Nie bierzmy na swoje sumienie ciężaru odpowiedzialności za śmierć małych, niewinnych dzieci czy niewinnych kobiet. Ustawa wchodzi w życie za półtora miesiąca. Mamy nadzieję, że kodeks karny, szczególnie śmieszne, niskie, śmiesznie niskie, paradoksalnie niskie, dolne progi przestępstw za znęcanie się, szczególnie to, o czym mówił pan premier, za znęcanie się nad, ze szczególnym okrucieństwem, zostaną podniesione, bo jak mówił świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, kara ma być wystarczająco dotkliwa dla sprawcy i ma w sposób komplementarny chronić ofiarę. Dziękuję bardzo.